Witam na naszym kanale Ogród na szczęście. Naszym celem jest, aby zachęcić Was do uprawy warzyw metodami ekologicznymi. Już od lat zajmuję się ogrodem. Początki nie były łatwe, doznawałam też niepowodzeń, ale się nie poddałam i przez lata wypracowałam sobie szereg sprawdzonych ekologicznych metod uprawy warzyw i teraz mogę cieszyć się wysokimi plonami. Swoją wiedzą i doświadczeniem chętnie podzielę się z Wami na naszym kanale. Znajdziecie tu wiele porad, jak wybrać dobre nasiona, jak ekologicznie nawozić warzywa oraz jak je chronić przed chorobami i szkodnikami bez stosowania środków chemicznych. Znajdziecie u nas również kilka przepisów na potrawy wyjątkowo zdrowe i smaczne. Zapraszam do naszego kanału.